Cześć, nazywam się Romek Stankiewicz i jestem autorem bloga Grecja Radiowiec kropka com. Witam Was serdecznie z centrum Aten. Jesteśmy nie tak daleko metra Ambelokipi. Dziś wybierzemy się na Likavitos, czyli Wzgórze Wilków. Górę, która króluje nad całym miastem. Jeden z najpiękniejszych terenów zielonych w samym centrum Aten. Nazwa Likavitos według niektórych źródeł pochodzi od wilków, które zamieszkiwały niegdyś to wzgórze. Dziś można jedynie spotkać tu psy, żółwie i ptaki. Leśne ścieżki prowadzą w stronę szczytu. Likavitos to popularny teren spacerowy mieszkańców okolicznych dzielnic, a także atrakcja turystyczna, do której można dojść piechotą nawet z placu Syntagma. Dostępny jest także funikular. Likavitos ma jedynie dwieście siedemdziesiąt siedem metrów, więc nie ma konieczności, żeby z niego korzystać.
Na szczycie góry, którą widać z wielu miejsc w Atenach, stoi osiemnastowieczny kościół świętego Jerzego. Z tarasu widokowego rozpościera się panorama prawie czteromilionowych Aten, otoczonych górami i morzem. Wiele domów, które z góry wyglądają jak klocki Lego, zostało wybudowanych z kamienia, wydobytego właśnie tutaj.
Ой, чувствую, жарко мне летом.
Dużo szybsze zejście pełne kaktusów i agaw prowadzi do dzielnicy Kolonaki. Do zobaczenia na kolejnych spacerach po Atenach.